Chcesz zaskoczyć swoich gości pyszną sałatką? To zapraszam Cię na ten przepis, a oto lista produktów. Na początek pół kilograma ugotowanych ziemniaków kroimy w średnią kostkę. Ziemniaki przekładamy do większej miski. Dodajemy dwie duże garści umytej rukoli, około 100 g pomidorków koktajlowych pokrojonych na pół, jedną czerwoną cebulę kroimy w piórka. Następnie dodajmy jedną pierś z kurczaka pokrojoną w kostkę i przysmażoną w ulubionych przyprawach. Teraz zrobimy sos do naszej sałatki. 4 łyżki jogurtu greckiego, łyżeczka miodu, łyżeczka musztardy, sok z połówki cytryny, pieprz i sól do smaku. Siekamy około pół pęczka koperku i dodajemy do sosu. Sos dokładnie mieszamy, aż składniki się połączą. Teraz przygotowany sos wylewamy na warzywa, wszystko dokładnie mieszamy i mamy gotową pyszną sałatkę dla naszych gości lub na kolację. Ja Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne przepisy.